Witam Cię serdecznie. Dzisiaj mamy ósmy dzień nagrań wideo z serii 90 na 90 i nie będę ukrywał, że każdy dzień to wyzwanie, już nie wyzwanie 90, a każdy dzień to wyzwanie. Wyzwanie, czy nagram to wideo, czy dam radę, czy znajdę w sobie tyle pokładów energii, by stanąć przed kamerą, ustawić i nagrać. Zastanawiałem się, jaki temat dzisiaj poruszyć w swoim nagraniu wideo. Jest to ósme nagranie wideo. Mamy dzisiaj wtorek. Wtorek 11, 10, 11 luty. I teraz tak, jaki temat? Coś, co powinno dotknąć każdego z nas i dotyka, to strach przed zmianą. Tak, strach przed zmianą. Dlaczego nie podejmujesz działań? Dlaczego nie podejmujesz pewnego ryzyka w niektórych rzeczach? Dlaczego nie decydujesz się na pewne rzeczy? Ano właśnie dlatego, że przeraża cię myśl, że możesz stracić, że możesz pójść w dół, że możesz swój status obniżyć właśnie wskutek zmiany. Bądź pogorszy ci się jakość życia, na przykład jeżeli firma wprowadziłaby zmianę jakichś procedur, standardów, będziesz musiał wykonywać więcej pracy, a tego nie chcesz. A w związku z tym boimy się zmian. I teraz w czym jest kłopot? W czym jest ta trudność? Tak długo, jak wiesz, co będzie realizowane, czyli tak długo, jak długo panujesz nad sytuacją, nie czujesz lęku. Czyli by uniknąć tego strachu przed działaniem, przed zmianą, zacznijmy planować. Ja pamiętam, kiedy zakładałem swoją firmę szkoleniową Arbis Akademia Przemawiania, to miałem całą strategię firmy narysowaną w postaci mapy myśli. Mapa myśli obejmowała kartkę A4, słuchajcie, kartkę A4, gdzie wszystko, cały biznesplan był ujęty na jednej kartce A4. Ja wiedziałem, co mam robić. Okazało się, że po 3 latach, kiedy sobie spojrzałem na swoje plany, to ja wszystko realizowałem. To znaczy, że póki planujesz, póty jest mniejsze zagrożenie, że coś się wydarzy. Ja pracując wcześniej w firmie Mercedes, no, zwalniając się, podejmowałem wielkie wyzwanie, bo przecież mogłoby mi się nie udać, mogłoby mi nie wyjść. Tyle, że ja wiem, że kto nie ryzykuje, ten nie odnosi sukcesu. Kto nie postanowi wejść na Mount Everest, tam nie wejdzie. Jest to ryzyko oczywiście, bo może tam nie dotrzeć, ale jeżeli dotrze, to osiągnie sukces. Potem go pokażą gdzieś w telewizji, tak jak powiedzmy pokazują niektóre osoby, które właśnie wbiły się na ten szczyt, tak? Czyli ten, kto ryzykuje, ten osiąga sukces.
Jak teraz wejść na Mount Everest? Ja nie byłem. Ja mam inne swoje Mount Everesty, chociażby skok na bungee, który nie był zaplanowany w sensie etapów, tyle że chciałem to zrobić. Gdzieś w moim zamyśle było wejść na ten koszt, wjechać na 50 metrów i skoczyć na tej gumie. No i skoczyłem. Serce biło, przeżyłem. Czy coś się stało? Na szczęście się nic nie stało. Guma się nie odpięła, ziemia się nie zapadła. Wszystko się udało. Postanowiłem, zrobiłem, czuję się z tym lepiej. Gdybym tego nie zrobił, a chciał to zrobić, to tak jak wiele osób, które stoją już nad grobową deską, żałują, że czegoś nie zrobili. Nie żałują rzeczy zrobionych, tylko tych, których nie zrobili. A zatem, jeśli możesz coś zmienić, to zmień. Jeśli możesz to zmienić, bądź chcesz to zmienić, to wdróż planowanie. Planuj swoje działania. Podziel to na etapy, tak by każdy ten etap był w wąskich, że tak powiem, krokach, dlatego że wtedy odniesiesz więcej sukcesu, będzie się łatwiej przebijać do przodu. Moja seria nagrań wideo to tak naprawdę jest codzienne wyzwanie, żeby nagrać wideo. Codzienne. Nie 90 dni jako całość, tylko codziennie nagrywam jedno wideo i mówię, dzisiaj mam 8. nagranie wideo, bo to jest mój 8. sukces w tym wielkim wyzwaniu. Mam podzielone te 90 dni na 90 etapów i każdy etap prowadzi mnie do sukcesu poprzez małe sukcesy. A zatem planuj swoje działania, nie zastanawiaj się, może inaczej, bądź optymistą. Zmiana Ci przyniesie tylko dobre rzeczy, a dobre rzeczy są korzystne dla Ciebie. A w związku z tym trzymam kciuki, bądź odważny, odważna, decyduj się, planuj, odnieś sukces. Pozdrawiam, cześć.